Zastanówmy się, co jeśli fizyka kwantowa jest w stanie wyjaśnić takie rzeczy jak ludzka dusza, wolna wola, a może nawet istnienie jakiejś siły wyższej? Cóż, dokładnie na takie pytania próbuje odpowiedzieć Kabała Salomona. To naprawdę fascynujący system, który stawia sobie za cel połączenie najnowszych odkryć nauki z tymi odwiecznymi duchowymi dylematami. I co kluczowe, to nie ma być kolejna ezoteryka oparta na wierze, a raczej próba stworzenia czegoś na kształt, no właśnie, naukowej teorii duchowości. Dobrze, przejdźmy przez to krok po kroku. Zobaczymy, jak nauka ma się tu spotkać z duchowością, na czym polega koncepcja dwóch poziomów rzeczywistości i jak wygląda hierarchia sił we wszechświecie. A potem przyjrzymy się konkretnym narzędziom mentalnym i temu, co ta teoria mówi o sprawiedliwości po śmierci.
No to zaczynamy. Zobaczmy, w jaki sposób ten system próbuje zbudować most pomiędzy, wydawałoby się, dwoma zupełnie różnymi światami: światem nauki i światem ducha.
Wszystko zaczyna się od tego właśnie dość prowokacyjnego pytania. Twórcy Kabały Salomona sugerują, że klucz do zrozumienia tych wielkich idei leży w dziwnym i fascynującym świecie kwantów. Tam, gdzie cząstki zachowują się w sposób sprzeczny z naszą intuicją. Mogą być w wielu miejscach naraz, co znamy jako superpozycję, albo pozostawać ze sobą magicznie połączone na ogromne odległości, czyli w splątaniu.
I tutaj od razu ważna uwaga. Absolutnie kluczowe jest, żeby nie mylić tego systemu z tradycyjną kabałą. Tutaj nie ma interpretacji starożytnych tekstów i symboli. Zamiast tego mamy próbę użycia języka fizyki, równań matematycznych. Zamiast po prostu akceptować istnienie boskiej woli, proponuje się konkretny, mierzalny model hierarchii sił.
No dobrze, cała ta konstrukcja opiera się na jednej fundamentalnej idei, a mianowicie, że rzeczywistość, którą postrzegamy na co dzień, to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Według tej teorii nasza rzeczywistość składa się z dwóch poziomów, które nieustannie na siebie wpływają. Mamy poziom mierzalny, czyli ten nasz fizyczny świat skutków. To trochę jak fale na powierzchni oceanu, to co widać. Ale pod spodem jest coś znacznie głębszego, poziom duchowy, świat przyczyn, czystego potencjału i informacji. To są te niewidoczne, głębinowe prądy, które tak naprawdę kształtują wszystko na powierzchni.
Bardzo dobrze obrazuje to słynna analogia jaskini Platona. System Kabały Salomona sugeruje, że jesteśmy trochę jak ci więźniowie w jaskini. Nasze zmysły odbierają jedynie cienie, czyli skutki, które rozgrywają się na poziomie mierzalnym. Ale prawdziwe wydarzenia, prawdziwe przyczyny mają swoje źródło właśnie na tym głębszym, duchowym poziomie.
Skoro już wiemy, że poziom duchowy jest światem przyczyn, to nasuwa się pytanie, co właściwie decyduje o tym, który z nieskończonych potencjałów staje się naszą rzeczywistością? Otóż teoria ta proponuje bardzo jasną i, trzeba przyznać, dość kontrowersyjną hierarchię.
Sercem tej koncepcji jest zmodyfikowana wersja jednego z najważniejszych równań fizyki kwantowej – równania Schrödingera. W wielkim skrócie opisuje ono ewolucję systemów kwantowych w czasie. Ale tutaj dodano do niego dwa nowe elementy, dwa nowe operatory, które mają matematycznie reprezentować siłę woli. W ten sposób wola staje się siłą na równi z siłami fizycznymi.
I tu dochodzimy do sedna. Spójrzmy na tę kolejność, bo ona jest absolutnie kluczowa. Teoria Kabały Salomona stawia sprawę na głowie. Na samym szczycie jest wola absolutu, ostateczne prawa rządzące wszechświatem. Zaraz pod nią nasza ludzka wolna wola, a dopiero na szarym końcu zwykłe siły fizyczne, takie jak grawitacja. To jest, no, trzeba to powiedzieć, radykalne postawienie świadomości ponad materią.
No dobrze, to wszystko brzmi bardzo teoretycznie. Zobaczmy więc, jak ten system przekłada te wielkie idee na jakieś praktyczne techniki, czy też, jak je nazywa, mentalne narzędzia kwantowe. Pierwsze narzędzie nawiązuje do zjawiska splątania kwantowego. Pamiętamy? W fizyce splątane cząstki natychmiastowo na siebie wpływają, niezależnie od dzielącej je odległości. Ta technika ma na celu stworzenie takiego właśnie nielokalnego połączenia między problemem, z którym się borykamy, a jego potencjalnym rozwiązaniem, które już istnieje na poziomie duchowym. Chodzi o to, by przyspieszyć przepływ informacji.
Kolejne narzędzie to rezonans kwantowy. To jest trochę tak jak ze strojeniem radia. Żeby usłyszeć ulubioną stację, trzeba ustawić odbiornik na jej konkretną częstotliwość. Tutaj podobnie. Chodzi o świadome dostrojenie własnej świadomości, własnych wibracji do częstotliwości celu, który chcemy osiągnąć. Im lepszy rezonans, tym szybsza manifestacja.
A to narzędzie bazuje na idei kolapsu funkcji falowej. W fizyce kwantowej, zanim dokonamy pomiaru, cząstka istnieje w chmurze prawdopodobieństw. Dopiero akt obserwacji sprawia, że jedna z tych możliwości staje się rzeczywistością. Tutaj nasz świadomy, skoncentrowany wybór ma działać jak taki właśnie pomiar. Mamy wybrać jeden konkretny rezultat z pola nieskończonych możliwości i zaprogramować go w naszej fizycznej rzeczywistości.
I znowu bardzo ważna rzecz. Materiał źródłowy z całą mocą podkreśla, że używanie tych narzędzi wiąże się ze ścisłymi zasadami etycznymi. To nie jest jakaś magia do spełniania życzeń. Podstawą jest tu odpowiedzialność, absolutny szacunek dla wolnej woli innych istot i, co najważniejsze, pokora wobec siły nadrzędnej, czyli woli absolutu.
Na koniec teoria Kabały Salomona idzie o krok dalej i rozszerza swoje zasady na jedno z najstarszych i najbardziej fundamentalnych pytań ludzkości. Co się z nami dzieje, kiedy umieramy?
W tym systemie dusza przestaje być tylko poetycką metaforą. Jest opisana w niemalże fizyczny sposób, jako złożona, spójna i nieśmiertelna funkcja falowa, która istnieje na poziomie duchowym. A skoro tam istnieje, to jej istnienie nie jest zależne od naszego biologicznego ciała, dlatego przetrwa jego śmierć.
Co za tym idzie, życie pozagrobowe też jest tu opisane w kategoriach kwantowych. Niebo, piekło i czyściec to nie są miejsca, to są stany kwantowe, w których dusza może się znaleźć. Niebo to stan maksymalnej harmonii z wolą absolutu. Czyściec to proces oczyszczania i kalibracji tej funkcji falowej. A piekło? <laughs> To stan kompletnej izolacji i destrukcyjnej interferencji, wynikający z działań niezgodnych z kosmicznym porządkiem.
I to prowadzi do bardzo mocnej tezy. System ten gwarantuje, że istnieje coś takiego jak ostateczna kosmiczna sprawiedliwość. Nie jest to kwestia wiary w nagrodę czy karę, ale nieunikniony skutek praw fizyki duchowej. Każde działanie, każda intencja zostawia trwały ślad na naszej funkcji falowej.
A to jest fascynujący fragment. Nawet siły, które tradycyjnie uznalibyśmy za złe czy demoniczne, są tutaj przedstawione jako narzędzia woli absolutu. Ich zadaniem nie jest bezsensowne zadawanie cierpienia, ale przeprowadzenie bolesnej, lecz w gruncie rzeczy terapeutycznej rekonfiguracji tych dusz, które działały wbrew kosmicznemu ładu.
Z czym nas to wszystko zostawia? Chyba z jednym, fundamentalnym pytaniem, które wisi w powietrzu. Pytaniem o naturę naszej świadomości. Czy jest ona tylko, powiedzmy, pasywnym produktem ubocznym pracy mózgu, zwykłym obserwatorem tego, co się dzieje? Czy może jest czymś znacznie więcej? Fundamentalną siłą, która aktywnie, naprawdę aktywnie kształtuje rzeczywistość wokół nas?